Tu jest pokazane wszystko. Było przez wchodzimy W, S, A, D, tak jak zawsze, strzałkami. Lewym przyciskiem podnosimy rzeczy, prawym puszczamy, kontrol kucamy, pełny ekran F jedenaście i pauza P bądź S. Więc zaczynamy. Noc pierwsza. I tak, weź pudelkę z lodówki, nakarm dziecko, czyli tak. Pa. Chcę butterflipa zrobić. I jak to już prawie stało. Masz. Zabierz. O, idziemy cię przypinąć. Ale ty śmierdzisz. No pa jeszcze. Tylko nie znikaj. No wiedziałem, no jak nie, jak nie. Czekaj, gdzie tu jest dziecko? Co ty tu robisz? Za karę? Ale dostał wazonem. Już nie płacz. O. <laughs> No nie no. To jeszcze był taki fałszywy śmiech. Taki <laughs> Połóż dziecko do łóżka, zabierz dziecko do łóżka. A, super. To są dwie takie same rzeczy. Czy tu on ma po... No. Nie płacz. Przecież jak ja mam to otworzyć? A. A jaką ja mam księgę wziąć? Kró... Królewicz pierwszy kot. Po drugiej stronie brzegu
Dark stars overhead. The prince was fast asleep until a cat jumped on his bed. "I found a secret garden," said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night. They walked through the long
samo czyta.
Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path. Look at the colourful flowers. They walked past the fabulous
Dobra.
But the prince
Koniec. Śpisz? Dobra. Wyjdź i zamknij drzwi. Dobra. Tu też zamkniemy, a tu jest zamknięte. Okej. O, patrz! Strój czarnego kota. Nieważne. Dobra. Siadł, usiądź na kanapie. Pa, tu jest kot.
My zasypiamy. No i słyszymy płacz dziecka, a ja sobie wezmę tego kota. Dusza uwięziona przez dziecko w żółtym została coś tam. Co ryczysz? Wait, gdzie on jest? Why? Gdzie on jest? Co ty tu robisz? Czekaj. <laughs> Przecież to jest, nie wiem. <laughs> Co mu się stało? Dobra, czekaj, trzeba cię tego ode... Dobra. I co ryczysz? Do łóżeczka? I czemu tego nie chcesz? Patrz, tu jest kotek. Łap! Tu się nie da skakać. No to co on chce? On chce kota. Bo on jest kotem. Nara. Relaks. Oglądaj telewizję na kanapę. Jak coś tutaj w lewym górnym rogu to wszystko macie. Więc możecie sobie też czytać. Więc siadamy i zasypiamy powoli. A ja w ogóle telewizji nie włączyłem. Ładowanie. No i dobra, zaczynamy noc drugą. Dziecko śmiejąc się, patrz, patrz. Czy to nie jest śmieszne? Opiekunka, mówiłam ci, żebyś tego nie robił. Zaczynamy. I... I butelka z wodą. O Jezu. Gdzie to zaś jest? Tu jest. Dobra, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Jest! Pa, jakie brawa mi nawet zrobili! Pa, do warzyw. Czekaj, jeszcze raz chcę. Czekaj, to z tej strony lepiej było. No już troszkę. Je, no. Ustań. Jest. Dobra, masz. Czekaj. Zaraz ją go wezmę, tylko najpierw będziesz lepiej śmierdział. Będziesz śmierdzieć. Pa. Bierzemy plaster sera.
Jezu, ja po prostu ustami umiem taki dźwięk tego pierda zrobić. Taki. Idziemy. On ten ser będzie mieć. Co to? Dawaj mi tą pieluchę. No, mm. To, no i będzie... E, siema. Czemu tutaj nie da się szybciej biegać pod shiftem? Lepiej by było, ale... No i po co uciekasz? I tak nic to ci... W razie awarii zbić szybkę. To nie było specjalne. To tego nie zrobiłeś specjalnie. I pa, ja tam wejdę i on się obudzi i mi ucieknie. Jednak nie. Zabierz dziecko do łóżka. Ty, mały, mały. Co robisz, czerwone oczy? Prawie spadło. To, królik teraz. Co? Dać mu zabawkę jakąś, kotka. Kotka, bo jest kot... No. To ty. No i... Pa, za pierwszym. Mam czytać dalej. A gdzie ja mam tą książkę? Dobra. Nie wiem, teraz rzuciłem, nie? Dobra.
Through dark corridors he chased them.
A ja go teraz... Dobra, niech se leży. I mam iść oglądać telewizję, jak ja telewizji nie umiem włączyć. Pa. Co to? Toster! Połóż w salon, pudełko w salonie na stole. Nareszcie trochę spokoju. Idę oglądać telewizję, ale... O, nie da się telewizora włączyć. To jest bez sensu. Czy to ten telewizor będzie... O, dobra, opiekunka, dobranoc, słodkich snów, dziecko, pokażę ci moje sny. Okej. Myślę, że dzisiaj sobie na spokojnie może jeszcze kilka nocy zrobimy. A ja chcę włączyć.
No coś wiedziałem, że słyszę. A gdzie mój toster, ty? A idź pan tym. Pa, ja kurwał. Ja wiem, jak go uspokoić. Pa. Widzisz? A ja idę tu. Tu wiem, że tu był ten klucz. Bo tu jest jakiś ten sekret. No. No ja tego pierwszej nocy, że mnie zrobił. Spaść nie można. Co? Ko- czarny kot się zbliża. Aha. Wkrótce. No już jest po dwudziestym szóstym maju. Nawet tamtego roku to było. Znaczy w tym roku już nie, jeszcze nie jest po maju. Ale to było w tamtym roku, nie? Ten update. Znajdź coś do jedzenia. Może tosta z serem, jak mi ten, tostera zabrali. Patrz. Daj mi to. Gdzie tu jest toster? Że w lodówce go nie ma. Kot! Dobra, dawaj mi toster. A to jest toster, ty. Już chleb. Dodaj ser. Dodaj ogórka. I dodaj... Nie wiem co to. Nie, nie doczytałem. Czekaj, czy to jest... Weź plaster. Pewnie wędlina czy coś takiego. Jeszcze ile tego coś ty? Ogórek. A, i górna część tego. Au. Feed me. Ja wiedziałem, że to wybuchnie. Feed me, feed me. Feed me, feed me. A na górze nic. Te. Dawaj mi butelkę mleka. Wiedziałem, że mi coś butelkę zamknie przed nosem.
Ty! Nie wiem, jak zgadłem. I to jest dziewiątka, okej. Płacze dziecko, nakarm dziecko, ty potworze. Czemu potworze? Ty, gdzie jest dziecko? Co ty tu robisz? Ja już tego. Dobra. O. Miałeś tu lecieć. Jezus Maria! Wszystkie zabawki wyleciały. Co ja mam zrobić? Rozbij... Ja mam rozbić tą awaryjną na górze. Szybkę. Oh my god, nie strasz. Uspokój dziecko, dziecko. Po jak poleciało jeszcze na drzwi! Idziemy do sypialni. No i co masz głupią minę? Siema. No masz. Proszę, przeczytaj mi. Może jak ten dom wy... Ten. Szybko, dawaj mi kota. Nie chcesz kota. Dawaj mi to szybko. Czytaj mu.
It was common throughout the palace.
Co tu robią te wszystkie... Aha. Co się dzieje? Ty. Dobranoc.
Ładowanie. Więcej teraz inny. Gdzie ja idę do dziesiątki, nie? Bo gdzie... A tu jest ten. Zamknięty tym razem. Siema, wróciłem. Więcej teraz inny. Wejdź do mieszkania ukończone. Nie wchodź na górę. Gdzie jest ten biały królik? Tu. Za jakim białym królikiem? I co się gapisz? Czy mogę się dowiedzieć, za jakim białym królikiem? A za tym! Tu. Tutaj. I gdzie teraz? Tu. Ciskam. Co robi zabawka? No jadę. Chcę wyjść. Super. Ja też chcę wyjść. Szaleństwo Pikmana! Szybko w stronę wejścia mały króliczek skoczył. Mhm. Więc okej. Jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i widzimy się w następnym filmie. Może z tego, może z innej gry, ale pewnie z tego. Na razie.